No i teraz zobaczcie. To jest Banatus po ścieżce do samego końca. To jest takie odcięcie. Banatus ma szersze liście aniżeli Asory. No i jest ciemniejsza. To na pewno, to już jest ostatni kawałek, który tutaj wykonuje zabiegi. I jeśli chodzi o te dwójki w pszenicach z października, uważam zakończone. Chociaż pszenice po kukurydzy dostały T jeden i T dwa, czyli dostały te same substancje co tutaj, plus fen, fenpropidynę. Także tutaj stwierdziłem, że machnią. Już nie kombinowałem, nie cofałem się jakby do tamtych środków, bo tak naprawdę będziemy obserwować, jak to będzie wyglądało. Niektórzy też propikonazolem jadą na T jeden, no ale wtedy stwierdziłem, nie będzie co na T dwa. No to już nie brałem nic nowego. Po prostu jadę tym samym. No i tak to będzie wyglądało. T jeden był prawidłowo, zdecydowałem się na Unix, fenpropidynę i regulację, czyli ksapak etylu. To już chyba bodajże widzę, że przytulia albo coś innego wyskakuje. Takie są. Właśnie nie wiem, czy to jest smak i czy to są daszniki też. Tak mi tutaj się coś kojarzy, żeby to tak wyglądało podobnie jak w tamtym roku. Chyba że to pitolony haber znowu. No ale poczekamy chwilę. Dzisiaj mamy wtorek. Poczekamy chwilę. Niech to się wszystko po, poukłada w tej roślinie. Ona jest ze, ze stresu i tak niezadowolona. Dlatego le-, leci aminokwasy w dawce litra. No zobaczymy, co to wniesie. Mm, no i leci mangan, no też tam litr, może litr dwieście mi wyszedł. Może litr dwieście gdzieś wyszedł na hektar. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o, o taką mieszaninę. I właśnie ten wałek mnie denerwuje, za każdym razem go włącz, wyłącz. Widzę, że jakaś może delikatna rosa, może to nie rosa. No i tu mamy uwrocie głęboszowane. I tak ta pszenica wydaje mi się, że jest ciut większa. Choć ten rozstaw nie był odpowiedni, bo był co siedemdziesiąt pięć centymetrów, ale jakieś tam <clears throat> zobaczymy dalsze porównania. Dobra, to już muszę się, się skupić na Na kilku rzeczach. Na stabilizacji belki, no bo to muszę robić ręcznie. Rozłączę halogeny, dlatego że mnie odbijają się w szybie, ale tu ten początek wam pokażę. Tu obok już widzicie jaśniejszą taką, może nie będziecie widzieć, ale ja ją jeszcze stąd widzę, wiadomo, że telefony też inaczej nagrywają, ale ona też już tam po prostu ten Banatus na tej czwórce, na tym pagórku wysiada. Także Banatus na mocne trójki, mi się wydaje, że może mieć potencjał. Nie wiem, pierwszy raz w gospodarstwie. Kolega mówi, że ma Banatusa, ten co u kuli, że tam bardzo ładnie wyszedł. Mówię, no to dawaj, kurde. Zasiejemy, a to tam pięć hektarów, mówię, na próbę. No i mamy tutaj trzy, cztery w sumie odmiany pszenic w tym roku. Mamy Banatusa, Asorego na większości pól, mamy Mosusza i mamy Reforma. Że tam te areały są takie podzielone, ojciec mówi, co ty kombinujesz z tymi odmianami wiecznie, taką, taką, siej jedną i... Ja mówię, nie, nie, nie. Nie, nie, po prostu trzeba, gdzie jest możliwość na większych kawałkach, wiadomo, na hektarze to, to masz porąbane, to nie będziesz chciał dwóch odmian, bo byś się zagryzł, ale przy takim większym areale, takich pięć hektarów, siedem czy tam dziesięć, no to można byłoby sobie coś tam, jakiś obraz wtedy mamy. Czy ta pszenica plonuje ta lepiej, czy ta lepiej zareagowała na nawożenie, czy ta ma lepsze parametry przy takim samym nawożeniu. To nie jest tak do końca właśnie, jak sobie kiedyś się gospodarzyło, że zasiało się jedną, pojechało się, sprzedało za yy, tam ileś tam stówek, no nie wiem, pięćset sześćset złotych. To i tak patrząc na wielolecie, no to dzisiaj mamy bardzo podobną cenę. piętnaście lat temu paliwo było po dwa złote, a dzisiaj blisko siedem. Czy tam sześć pięćdziesiąt, to już pal licho. No wtedy był po dwa złote, środki to były bardzo tanie, nawozy były bardzo tanie. Naprawa sprzętu była też bardzo tania, bo to były nasze polskie Ursusy, przeważnie jeździły tutaj po wsi. No, komfortu tam był bardzo mały, ale po prostu naprawy były tanie. Dzisiaj ciągniki są fajne, nowe, szybkie, z klimatyzacjami, z miękkimi osiami, ale drogie w serwisie. A i tym miłym akcentem żegnam się z wami, bo tutaj mówię, niewiele i tak zobaczycie. Te pole było wielokrotnie prezentowane. No, regulacja trafiona w punkt, ta pszenica aż kwiczy, nie? Aż kwiczy po prostu. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent a raczej ona się tutaj nie wyłoży, chyba że coś głupiego przejdzie, ale powinna spokojnie ustać w tak. Mamy początek maja, ona ma dwadzieścia centymetrów, także jest ło, przeregulowana.